Dzień dobry.
Magdalena Lisiak,
Marta Wleklik. Jest nam bardzo miło spotkać się z Państwem przy okazji trzeciego forum Serce Pacjenta. Obie jesteśmy pielęgniarkami niewydolności serca i na co dzień mamy przyjemność pracować w poradni niewydolności serca w Instytucie Chorób Serca Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego we Wrocławiu. W naszej codziennej pracy towarzyszymy pacjentom, ich rodzinom, opiekunom w procesie akceptacji choroby, przygotowujemy pacjentów do samoopieki i samokontroli, uczymy pacjentów, jak mogą zarządzać swoją chorobą w domu, w codziennym życiu, edukujemy i odpowiadamy na wszelkie pytania.
Dodatkowo pośredniczymy w wymianie informacji pomiędzy pacjentem, jego rodziną, a także poszczególnymi członkami zespołu terapeutycznego. Konsultujemy pacjentów osobiście w naszej poradni niewydolności serca, ale także prowadzimy teleporady w celu zapewnienia ciągłości opieki pacjentom z niewydolnością serca po wypisie ze szpitala. Niewydolność serca stanowi nadal ogromne wyzwanie, jak wskazują dane epidemiologiczne. Niewydolność serca dotyka ponad miliona osób, co stanowi prawie ponad 3% populacji naszego kraju. Niemniej jednak należy podkreślić, że niewydolność serca jest chorobą, którą można skutecznie leczyć, a przede wszystkim której można skutecznie zapobiegać. Przede wszystkim duży nacisk w naszej codziennej praktyce kładziemy, aby nauczyć pacjenta, jak żyć z chorobą, jak zarządzać swoją chorobą w swoim codziennym życiu. Wobec powyższego uzasadnione i konieczne wydaje się prowadzenie ciągłej, kompleksowej opieki nad pacjentami z niewydolnością serca.
Poradnia niewydolności serca, w której pracujemy, ma za zadanie głównie zapewnić pacjentom ciągłość opieki poszpitalnej. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego jak pokazują badania, ale także jak podpowiada nam codzienna praktyka kliniczna, redukuje to ryzyko ponownej hospitalizacji, tego nie chcemy, zmniejsza to śmiertelność, zmniejsza ryzyko nasilania objawów niewydolności serca, ale także poprawia jakość życia pacjentów. Jaka jest zatem nasza rola, rola pielęgniarek niewydolności serca? Chciałybyśmy Państwu na to pytanie odpowiedzieć w trakcie tego webinaru, a przede wszystkim uświadomić Państwa, o czym, drodzy pacjenci czy rodzino pacjenta, możesz porozmawiać z pielęgniarką niewydolności serca jako jednym z członków zespołu terapeutycznego. I taką najważniejszą rzeczą chyba, od której wypadałoby zacząć i zawsze zaczynać rozmowę z pacjentem, czy to z niewydolnością serca rozpoznaną de novo, ale też z innymi pozostałymi pacjentami, jest to temat związany z uświadomieniem pacjentowi istoty jego choroby. Jest to o tyle ważne, że pacjent musi wiedzieć, jak pracuje niewydolne serce, choćby ze względu na to, że wtedy łatwiej jest zrozumieć znaczenie i konieczność codziennego przyjmowania leków. Pacjent musi też znać przyczynę niewydolności serca, która go bezpośrednio dotyczy, a także wszystkie czynniki, które mogą nasilać czy stwarzać ryzyko nasilenia objawów niewydolności serca. Ich jest wiele, to są takie czynniki jak nieregularne branie leków, nieprzestrzeganie restrykcji płynowych, zła dieta dominująca, w której dominuje duża ilość soli, brak aktywności fizycznej, infekcje, nieprawidłowe wartości czy ciśnienia tętniczego, czy tętna, a także przyrost masy ciała. A jest to o tyle ważne, znajomość tych czynników, tak żeby pacjent nauczył się nie tylko kontrolować pewne rzeczy w swoim codziennym życiu z niewydolnością serca, ale także pewnych, żeby wiedział, czego ma unikać. I o tych objawach też niewydolności serca tak opowie tutaj doktor Lisiak.
Niewydolność serca może rozwijać się stopniowo. Istotna jest więc, to co już zostało podkreślone, wiedza pacjentów na temat objawów niewydolności serca, aby na każdym etapie trwania choroby pacjent taki identyfikował objawy i mógł wcześniej na nie reagować. Do takich typowych objawów niewydolności serca zaliczamy obrzęki, przyrost masy ciała, zaburzenia rytmu serca, ale też bardzo ważny aspekt psychiczny pacjenta. U takich pacjentów bardzo często też obserwujemy obniżenie nastroju. Mówiąc o objawach niewydolności serca, zachęcamy także pacjentów do codziennego monitorowania tych objawów. Szczególnie duży nacisk tutaj kładziemy na codzienne wykonywanie pomiarów ciśnienia tętniczego, monitorowania masy ciała, a także tętna. Zachęcamy pacjentów do systematycznego zapisywania dokonanych wyników pomiaru parametrów życiowych.
Myślę, że naszym takim nadrzędnym zadaniem jako pielęgniarek niewydolności serca jest właściwe przygotowanie państwa do prowadzenia samoopieki i samokontroli w domu. Jakie my mamy sposoby samokontroli? Co Państwo możecie zrobić w domu, żeby dobrze kontrolować niewydolność serca i jak najwcześniej wychwycić te wczesne objawy, ewentualnie nasilania się objawów niewydolności serca? Są to takie trzy główne rzeczy, o które naszych pacjentów prosimy, to jest codzienne monitorowanie masy ciała, zwykle rano, po opróżnieniu pęcherza moczowego w lekkiej piżamie, żeby to było o stałej porze, a także codzienne pomiary tętna i ciśnienia tętniczego krwi, a także zapisywanie tych pomiarów w dzienniczku samokontroli, tak żeby można było je porównywać. Są takie grupy pacjentów, jeśli wdrażamy na przykład nowe leki, czy proponowane są Państwu nowe leki, to często prosi się pacjentów o to, żeby te pomiary były wykonywane częściej. Mam tu na myśli pomiary tętna czy ciśnienia tętniczego nawet do 5 razy na dobę, czyli rano, 2 godziny po lekach, w południe, przed wieczorną porcją leków i przed snem. A także w przypadku pojawienia się takich objawów jak bóle, zawroty głowy, kołatania serca. Jeśli Państwo czujecie się gorzej, również sięgnijcie po swój aparat do mierzenia ciśnienia i sprawdźcie, jakie macie wówczas parametry życiowe. I ta kontrola jest o tyle ważna i też kontakt z nami jest o tyle ważny, że my prosimy naszych pacjentów, że gdyby jakiekolwiek z tych parametrów ich zaniepokoili, mają taką szansę i możliwość, żeby do nas zadzwonić i coś takiego nam zaraportować i my wtedy konsultujemy to z lekarzem. Także to są takie rzeczy, które Państwo możecie robić sami w domu. No, pacjent z niewydolnością serca z tych codziennych pomiarów powinien uczynić nawyk, tak, żeby codziennie, regularnie to robić i w ten sposób kontrolować swoją niewydolność serca. Jeśli chodzi o leczenie niewydolności serca, współczesne leczenie niewydolności serca, ono składa się z kilku filarów. Jeden z głównych filarów to jest leczenie farmakologiczne. Kolejne to są wszelkie proponowane Państwu procedury inwazyjne i szeroko pojęte zmiany stylu życia.
Mówiąc o leczeniu farmakologicznym, nie sposób tutaj nie wspomnieć albo już tylko przypomnieć pacjentom o systematycznym, regularnym stosowaniu leków. Przypominamy o tym naszym pacjentom, aby te leki stosowali regularnie, w odpowiednich odstępach czasu, zawsze o tych samych porach dniach, ale także, co jest ważne i na co kładziemy też duży nacisk w naszej codziennej współpracy z pacjentami, jest to znajomość działania tych leków, jak te leki działają, jakie są korzyści, żeby ten pacjent miał świadomość, dlaczego bierze te leki, w czym one mu pomagają, ale ważnym aspektem jest, który poruszamy też z pacjentami, który pacjent może poruszyć ze swoją pielęgniarką niewydolności serca, są objawy niepożądane, działania uboczne stosowanych leków, Należy tutaj dodać, że takie też się mogą zdarzać i szczególnie na to pacjentów wyczulamy. W takich objawach niepożądanych działania leków, na które uwrażliwiamy pacjentów, to jest przede wszystkim zbyt niskie ciśnienie, tak zwana hipotonia, zawroty głowy, które mogą się u tych pacjentów pojawiać, osłabienie, nudności, zwiększona też senność w ciągu dnia, więc prosimy pacjentów, aby wszelkie objawy notowali i w momencie ich pojawienia się też zawsze mieli możliwość skontaktowania się z naszą poradnią niewydolności serca.
Wielu z Państwa na pewno ma zaimplantowane urządzenia w postaci kardiowerterów, defibrylatorów serca czy układów CRTD. Wielu z Państwa jest po zabiegach operacyjnych, wymiany zastawki bądź zastawek serca, czy też po pomostowaniu aortalno-wieńcowym. Są też tacy pacjenci z niewydolnością serca, którzy przechodzą badania kwalifikacyjne do przeszczepienia serca bądź czekają już na transplantację serca. O tych wszystkich metodach inwazyjnych możecie również porozmawiać ze swoją pielęgniarką niewydolności serca, która wyjaśni Wam nie tylko a wielu z Państwa też, bo o tym nie powiedziałam, jeśli nie ma i nie czeka, to będzie gdzieś tam w planie diagnostyczno-terapeutycznym miała takie procedury być może zaproponowane. Dlatego pielęgniarka niewydolności serca jak najbardziej jest gotowa wyjaśnić, odpowiedzieć Państwu na wszelkie pytania związane z tego typu procedurami, tak? Na czym takie leczenie polega, jak się do niego przygotować, z czym ono się wiąże, jak należy się, jak takie procedury wyglądają, prawda, i ewentualnie jakie są ich powikłania i czego się należy spodziewać. Także jeśli Państwo macie pytania z tym związane, to zachęcamy do tego, żeby sobie je zapisać i jeśli będzie taka możliwość, to zapytać swoją pielęgniarkę niewydolności serca, bo wiem, że wielu z Państwa, wiemy to, bo wiemy to, jakby też nasi pacjenci nam o tym mówią, wielu z nich ma obawy przed takimi procedurami, prawda, nie wiedzą, z czym one się wiążą, także jak najbardziej naszą rolą również jest odpowiedź na pytania związane z tymi procedurami inwazyjnymi.
Tak naprawdę kolejnym filarem równorzędnym zarówno do farmakoterapii, jak i do leczenia inwazyjnego jest leczenie niefarmakologiczne, które obejmuje szereg działań w zakresie zmiany stylu życia. Jednym z ważnych Elementów leczenia niewydolności serca są wszelkie zalecenia dietetyczne. Tutaj pod kątem zaleceń dietetycznych będziemy uwzględniać stan zdrowia pacjenta, stan jego odżywienia, ale także sposób aktywności fizycznej. I tak naprawdę na tej podstawie my współpracujemy też z dietetykiem, ustalane indywidualne plany leczenia, a przede wszystkim zalecenia, jeżeli chodzi o ilość przyjmowanych płynów u pacjentów. Każdy pacjent z niewydolnością serca jest świadomy w kontekście ograniczenia, jeżeli chodzi o przyjmowanie płynów. Restrykcje płynowe dla pacjentów niejednokrotnie stanowią niemałe wyzwanie. To, na co zwracamy uwagę, to to, że to ograniczenie płynów dotyczy wszystkich przyjmowanych płynów. To będzie zarówno też kawa, herbata, spożywane posiłki w postaci zupy, jogurt, który pacjent spożyje, bo nie wszyscy pacjenci mają taką świadomość, więc tutaj szczególnie uwrażliwiamy pacjentów, jeżeli chodzi o restrykcje płynowe, to są wszelkie płyny, które ci pacjenci przyjmują. Zachęcamy pacjentów do ograniczenia spożywania alkoholu bądź też całkowitego zaprzestania spożywania alkoholu, szczególnie u pacjentów, u których przyczyna niewydolności serca ma podłoże toksyczne. Kolejnym ważnym aspektem w kontekście zaleceń dietetycznych jest ograniczenie spożycia soli. U pacjentów taka dzienna dawka, porcja soli, jaką przyjmują, to jest poniżej 5 gramów na dobę. Zachęcamy pacjentów, aby w codziennym życiu czytali też etykiety, aby byli świadomi, że ta sól nie jest tylko solą, którą jak gdyby używają do dosolania potraw, ale ona się też znajduje w wędlinach, wszelkich przekąskach, które spożywają, czy też w fast foodach, czy też w jedzeniach wszelkich restauracyjnych, z których oczywiście pacjenci korzystają. Ważnym aspektem niewydolności serca będzie także aktywność fizyczna. Podkreślamy tutaj pacjentom, że aktywność fizyczna nie jest przeciwwskazana. Zachęcamy tych pacjentów do podejmowania aktywności fizycznej, do podejmowania aktywności fizycznej regularnej, systematycznej. Tak naprawdę pacjenci, którzy podejmują regularną aktywność fizyczną, deklarują nam też, że czują się lepiej, widzą jak gdyby dobre korzyści wdrażanej aktywności fizycznej. Pacjent stabilny, pacjent, który nie ma nasilenia objawów niewydolności serca, taką aktywność fizyczną może podejmować. Szczególnie zachęcamy pacjentów do podejmowania ćwiczeń o charakterze aerobowym, to będzie spacer, rowerek stacjonarny, Nordic walking, czy chociażby wszelkie prace ogrodowe. Warto tylko pamiętać, aby ta aktywność fizyczna była regularna, umiarkowana, a tak naprawdę stała się dla pacjenta codziennym nawykiem.
Szanowni pacjenci, możecie zapytać o formy aktywności, które lubicie i które podejmujecie na co dzień, skonsultować z pielęgniarką niewydolności serca i zapytać, czy ta aktywność, na którą sobie pozwalacie w codziennym życiu, jest dla Was optymalna i jest właściwa. Idąc dalej, trzeba pamiętać w niewydolności serca o konieczności pozostawania nie tylko pod stałą opieką kardiologiczną, ale również pod stałą opieką lekarza podstawowej opieki zdrowotnej. Jest to o tyle ważne, że lekarz podstawowej opieki zdrowotnej nie tylko gwarantuje nam przepisywanie, prawda, i zapewnia nam przepisywanie leków, które bierzemy na co dzień, ponieważ wypisuje nam recepty na leki, ale również bardzo ważne jest, żeby skontaktować się z tym lekarzem rodzinnym po wypisie ze szpitala, tak żeby lekarz rodzinny widział wypis ze szpitala, leki, które w szpitalu Państwu zalecono, bo to jest dla niego dokument, na podstawie którego będzie te leki później wypisywał. Ale kolejna rzecz, często w tych wypisach są informacje na temat badań laboratoryjnych, które po wypisie ze szpitala 4-6 tygodni po wypisie należałoby wykonać i lekarz rodzinny da Państwu zlecenie na takie badania. Ważna informacja i wyniki tych badań są o tyle ważne, że na ich podstawie lekarz może modyfikować dawki leków, które Państwo zażywacie, tak żeby nie obciążały pracy Państwa nerek, nie przyczyniały się do zwiększenia na przykład potasu. Dlatego proszę pamiętać, że po wypisie ze szpitala do tygodnia, 2 tygodni po wypisie ze szpitala należy zgłosić się do lekarza rodzinnego z kartą informacyjną z przebiegu hospitalizacji. Może przejdźmy teraz do szeroko pojętego planu dbania o siebie, bo my już bardzo często tutaj podkreśliłyśmy tak zwany aspekt zarządzania chorobą, czyli zarządzania niewydolnością serca w codziennym życiu i w domu.
Tutaj pozwolimy sobie Państwu też pokazać, nie wiem na ile to będzie widoczne. Jest też dostępne to na stronie słabeserce.pl. To, co my wręczamy naszym pacjentom przy wypisie ze szpitala, co szczegółowo omawiamy, to jest tak zwany Twój plan dbania o siebie przy niewydolności serca. Plan ten obejmuje trzy strefy, strefę żółtą, zieloną i czerwoną, jak tutaj Państwo widzicie.
Być może nie jeden pacjent z niewydolnością serca taki plan dbania o siebie od swojej pielęgniarki niewydolności serca otrzymał. Szczególna strefa, którą my chcemy, w której pacjenci są bezpieczni, w której czują się najlepiej, to jest strefa zielona, to jest strefa bezpieczna. Kiedy ta strefa u takiego pacjenta jest? Kiedy ta masa ciała pacjenta jest stabilna? Kiedy nie obserwuje wzrostu masy ciała o 2-3 kg w ciągu 2-3 dni. Jeżeli ten pacjent nie ma duszności, nie ma duszności też wysiłkowej, bądź też nie obserwuje cech nasilenia swojej duszności. Dodatkowo u takiego pacjenta nie występują obrzęki kończyn dolnych, ale także ten pacjent prowadzi swoją codzienną aktywność fizyczną bez większych trudności. To jest taka strefa, w której pacjenta, w której chcemy, żeby ten pacjent był. Podtrzymujemy jego motywację do przestrzegania wszelkich zaleceń terapeutycznych i w takiej strefie ten pacjent jest bezpieczny. Strefa żółta, tak zwana strefa ostrożności. To jest strefa, w której pacjent powinien już na tym etapie zareagować. O jakich elementach będziemy mówić, kiedy ten pacjent musi zareagować, co się będzie z nim też działo? To przede wszystkim codzienne kontrolowanie parametrów życiowych jest w stanie pacjentowi pomóc w odpowiednio szybkim zareagowaniu na nasilające się objawy niewydolności serca. Do takich objawów to będzie pacjent zaliczał nagły przyrost masy ciała 2-3 kg w ciągu 1-2 dni. Dodatkowo pojawienie się duszności przy wysiłku, bądź też duszności, która może tego pacjenta okresowo wybudzać w nocy. Taki pacjent może zaobserwować u siebie występujący, męczący też do tego pacjenta kaszel. Ten pacjent zaobserwuje u siebie powiększenie, zaobserwuje zwiększony obrzęk kończyn dolnych. Dodatkowo może też się pojawić zwiększenie obwodu brzucha, ale taki pacjent może także się uskarżać na obniżenie apetytu, czy pojawiające się też nudności, bądź też zawroty głowy. Strefa ta, strefa ostrożności, tak też została nazwana, jest strefą, w której pacjent powinien skontaktować się z lekarzem pierwszego kontaktu, bądź też z poradnią niewydolności serca, aby na tym etapie można wdrożyć pewne interwencje. O jakich interwencjach mówię? Mówię tutaj szczególnie o interwencjach w zakresie modyfikacji czy zwiększenia dawki leku diuretycznego, aby zapobiegać dalszemu rozwojowi objawów, ale także zgłoszenie pacjenta, jak gdyby nasilenie objawów w tej strefie sugeruje potrzebę identyfikowania innych czynników, które spowodowały nasilenie objawów niewydolności serca.
I strefa czerwona, tak zwany alarm medyczny, strefa, w której pacjent wymaga zgłoszenia się do szpitala czy też wezwania zespołu ratownictwa medycznego. Podczas tej strefy oczywiście nie chcemy, żeby ona występowała, ale jeżeli już wystąpi, to takie objawy, które zmuszą pacjenta do zgłoszenia się do szpitala czy wezwania zespołu ratownictwa medycznego, to będzie duszność, która będzie pacjenta wybudzała w nocy, to będzie duszność w stanie spoczynku, to będzie nagły przyrost masy ciała nawet o 3 kg w ciągu 1-2 dni. Dodatkowo silny, uporczywy też kaszel z odkrztuszaniem plwociny, a w najgorszym przypadku utrata przytomności. Więc taki Twój plan dbania o siebie zachęcamy, żeby ci pacjenci zawsze mieli pod ręką, w zasięgu wzroku. Zachęcamy, żeby był gdzieś przywieszony chociażby na lodówce, żeby ten pacjent miał cały czas motywację do tego, aby podtrzymywać u siebie kontrolę tych objawów niewydolności serca, czyli pod kątem duszności, wzrostu masy ciała, ale także nasilających się obrzęków. Kolejnym ważnym aspektem też, który pomaga pacjentowi w zarządzaniu chorobą, w którym pacjent odnajduje wszelkie cenne informacje, jest paszport pacjenta.
Tak, paszport pacjenta znajdziecie Państwo na stronie www.słabeserce.pl. Jakby pielęgniarki niewydolności serca są od tego też, żeby Państwu wskazywać jak najbardziej rzetelne źródła informacji o niewydolności serca. Tak, żebyście Państwo nie błądzili po sieci czy po różnych źródłach. My rekomendujemy stronę www.słabeserce.pl, która jest uaktualniana na bieżąco, jest rekomendowana, jest jakby tworzona przy współpracy z Polskim Towarzystwem Kardiologicznym. I tam znajdziecie Państwo paszport pacjenta z niewydolnością serca. Jest to nic innego jak taki dzienniczek samokontroli, ale wyposażony również w wiele informacji na temat niewydolności serca. Znajdziecie w nim również Twój plan dbania o siebie przy niewydolności serca, ten, który przed momentem pokazywała Państwu dr Lisiak. Paszport pacjenta czy dzienniczek samokontroli, w którym znajdują się codzienne pomiary masy ciała, ciśnienia, tętna, nastroju, bo w paszporcie pacjenta można również odnotować swój nastrój, czy aktywność fizyczną, czy tolerancję wysiłku fizycznego, jaką Państwo na dany dzień notujecie. Proszę pamiętać, że jest on elementem współpracy z nami, jako z zespołem terapeutycznym. Każdy lekarz kardiolog będzie od Państwa oczekiwał, że na wizytę z nim będziecie mieli Państwo przygotowany taki dzienniczek samokontroli czy wypełniony paszport pacjenta codziennymi pomiarami. Jest to o tyle ważne, że to pozwala nam na bieżącą lekarzowi na bieżącą modyfikację farmakoterapii, dostosowania, indywidualizowania tego leczenia do Państwa potrzeb. Proszę pamiętać również o robieniu notatek w domu, odnotowywaniu różnych objawów, pytań, które się Państwu gdzieś tam w głowie kreują i przynoszenia tych pytań na każdą wizytę. Zarówno my jako pielęgniarki niewydolności serca, również lekarze bardzo chętnie na wszelkie pytania Państwu odpowiedzą i myślę, że też uzyskanie odpowiedzi na te pytania na pewno w jakimś stopniu będzie minimalizowało lęk związany z niewydolnością serca. I tutaj to, co chcemy podkreślić też w tym webinarze, Szanowni Państwo, to musicie pamiętać, że Wy jesteście aktywnymi członkami zespołu terapeutycznego i Państwa zaangażowanie oraz ścisła współpraca z nami jest w stanie zagwarantować osiąganie wszystkich zamierzonych celów terapeutycznych i jakby ułatwia nam realizację podjętego planu diagnostyczno-terapeutycznego w niewydolności serca.
To, co podkreśliła dr Wleklik w zakresie współpracy z pacjentami z niewydolnością serca w celu osiągania sukcesu, chcę tylko dodać, że tak naprawdę połączenie naszych sił na początku drogi pacjenta z niewydolnością serca, czy to w momencie rozpoznania de novo, czy po kolejnej dekompensacji. I tak naprawdę, jeżeli cały czas pozostajemy razem, będzie to nam gwarantowało postęp, jeżeli chodzi o leczenie. I tak naprawdę wspólna nasza praca, to nie tylko praca pacjenta, ale praca całego zespołu terapeutycznego, pielęgniarki niewydolności serca, lekarza, dietetyka czy też fizjoterapeutów, zagwarantuje nam sukces, do którego tak naprawdę wszyscy zmierzamy i którego wszyscy tak naprawdę oczekujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.